Cześć, tu George, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się nowym trybem, który odblokowaliśmy w ostatnim odcinku. Walka z bosem, w tym przypadku nazwa mapy to złom. Najpierw zagramy Shelly, później Coltem, a później sprawdzimy inne postacie. Więc przejdźmy do gry. 6 graczy. O, mamy legendę w drużynie i to najnowszą legendę Meg. Ciekawe, jak się będzie grało. I postać, którą lubię, czyli Griffa. A może nam pójdzie jakoś. Boss, dużo życia ma ten boss. Strzela tu jakimiś armatami, widzę nawet. Łaj, idzie na nas. Trzeba uciekać. Aaaa. Dobra. Od tyłu go jakoś zrobimy. Oj! Dobra. On jeszcze boty swoje wzywa? Niezły. Nie, nie, botku, nie będzie tak. Matko, wziął się na mnie! Z tym jego pomocnikiem. Meg, ratuj się stamtąd. Ona jest bossem. Jaka ona wielka się stała, co to jest? Ona się swoim ultem transformuje w mega robota, tylko życie jej się samo odejmuje, więc ten. Ale tak, to jest fajne raczej. 78% życia. Jak widzicie, mamy u góry w prawym górnym rogu napisane wyzwanie dwukropek normalny. Czyli tryb normalny. Jak w to przejdziemy, będzie trudny, ekspercki, no i tak dalej. Ekstremalny 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej. Na razie idzie to tak średnio, bym powiedział, no ale nieźle. Na to na szczęście nie ma czasu. Gra się dopóki nie zginą wszyscy trzej gracze. Na szczęście nie ma na to czasu, więc jest o tyle lepiej. Tu Meg wszystkich osłoniła swoim bossem. Uhuhu. Bo ty, wy mnie zostawcie. No nie, no Meg, coś ty mi narobiła. Teraz boty się na mnie wzięły. Bum, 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 bum. No nie wiesz. Boty mnie pokonały. Boss ma 49%, 48, 47, no trochę mu życie ubywa. Uciekaj lepiej, Griff, zanim cię pokonają. Widzę, że tą Meg to zaraz pokonają. Chociaż ty, Griff, zostań. Wytrzymaj! 2, 1, 0, jestem. Dobra. Jedziemy z tobą, bosku.
A masz tu. Na nie się weźmie, nie wziął się na mnie. 38%, 37, 35, 34, 32. Wkurzone boty idą. O matko, to będą te. O nie. O nie. O nie. Tylko nie to. 20%, może się uda. Bijemy go, dawajcie. Bum, bum, bum. Ojej. Jak mnie walną mocno. Jeszcze jakiś bot mnie goni. A! Zostawcie mnie! Dobra, udało się jakoś. Strasznie długie, długie te gry. Chyba zdążymy zrobić tylko Shelly i Coltem, bo widzę, że już 4 minuty ponad odcinka. Bum, bum, bum. Ale oszukaliśmy tu i wygraliśmy. Wyzwanie poziom normalny zaliczony. Widzowie, 4 questy ukończone, 1600 punktów. Ale dużo. Sprawdźmy, ile tu mamy skrzynek w ogóle. Dobra. Mamy tu skrzynek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Następny odcinek chyba będzie z openingu skrzynek. Teraz spróbujmy postacią na daleko. Walka z bossem. O, widzicie już wyzwanie dwukropek trudny. Czyli już nie będzie tak łatwo. Już tam na balkon wychodzi. Dobrze. Kogo my tu mamy? Surge i ósmy bitowiec. Ósmy bitowiec się strasznie wolno rusza. Będzie katastrofa. Strzelamy. Oj! Boss nas zaraz dogoni! Nie ruszaj nas, bocie. A nieźle przechwycili. Oj. Niezły unik tu zrobiliśmy. Dobra. Boss ma 80% i się nam nie uwziął. Dobra, trochęśmy mu zadali. Nie, jeszcze te boty! Zostawcie mnie! Surge mi tu pomógł, Surge. Ojej!
Za drzewo. <laughs> Raczej za płot, nie za drzewo, ale dobra. Oj! Kto tam tak szura? Dobra. A więc... O, ten boss się zaczyna już wkurzać. Zaczyna rozjeżdżać, a nie tylko tymi strzałami. No, bo się nieładnie nam tu robisz, degrengoladę. Surge zyskuje przewagę tu dla nas, się poświęca. Dobra. Ale ten bo... Ojojoj! Co tu te boty robią? Halo! Halo! Boty! No bot mnie zabił, nie wierzę. Bot mnie zabił. Bot ma 50%, zaraz będzie miał równe. Uciekaj, Surge! Nie zgiń, proszę cię, masz miecz. No i tak blisko bossa się zrespiłem? Nie no, ja nie mogę. Ha, masz od tyłu w takim razie. Oj. Szybciej! Dobra. Matko. Jeden członek drużyny nie żyje. O, dobra, już żyje. Mhm. Boss ma 37% tutaj. Uciekamy! <gasps> Obaj członkowie drużyny pokonani. Nie, ja nie mogę już być pokonany. Oh no! Oh no! Dobra, zrespił się typek. Nie. Uniknęliśmy jakoś. Ale los drużyny był tylko na nas przez chwilę. Na szczęście daliśmy radę. 27%. Już tylko 26%, może nam się uda. <gasps> Matko! Bociku! Nie, bot mnie jakiś zabił. Tylko nie to. Ósmy bicie, uciekaj lepiej. Uciekaj, błagam cię, poczekaj, aż się Meg zrespi. I kiedy ta Meg zginęła później niż ja? Czy jej dalej nie ma? Dobra, jest Meg. To nie jest Meg. Pomieszałam się. Tylko Surge to jest. Matko, gdzie mnie to zrespiło? Nie no, odwrócili się. Nie.
O nie. O nie. O nie. O nie. Ła! Udało nam się zabić. 14% życia ma boss. 13, 12. Matko, jak on mnie wycelował. Ty pućku. Bosie. 32 tysiące już mu tylko zostało. Ła. Niech te boty nie zostawią w spokoju. My musimy tu bossa głównego pokonać, a nie skupić się na tych pobocznych botach. Inwazja! Inwazja tych bossów jest! Matko! Udało nam się! I przetestowaliśmy, tak jak wam mówiłem, Colta i Shelly i zrobiliśmy kolejne dwie misje. Tak jak mówię, następny odcinek pewnie będzie z openingu skrzynek, jak wbijemy 20 poziom. Pamiętajcie, 50 łapek w górę pod tym filmem i nagrywam kolejną grę. I nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Pa, pa!